Kilkadziesiąt różnorodnych krasnali wykonanych przez dzieci z sądeckich szkół i przedszkoli wzięło udział w konkursie na najpiękniejszego bibliotecznego skrzata organizowanym przez Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką.
Ogłosiliśmy konkurs na Bibliotecznego Skrzata. Przedszkolne dzieci, dzieci z klas 1 do 3 wykonały przepiękne prace. Otrzymaliśmy kilkadziesiąt skrzatów bibliotecznych, a przy okazji panie wychowawczynie rozmawiały z dziećmi, jak ważne jest czytanie, jak ich rozwija. No i mam nadzieję, że również na wywiadówkach takie informacje się pojawiają.
Z okazji rozstrzygnięcia konkursu na bibliotecznego skrzata placówkę odwiedziły też dzieci z Miejskiego Przedszkola nr 3. Oprócz wspólnego czytania bajek, konkursów i edukacyjnych zabaw przedszkolaki wybierały także najpiękniejszego krasnala.
Bo zrobiliśmy krzata na konkurs.
I kto to robił? Cała grupa?
Nie.
To kto?
Połowa grupy. Jest niebieski i ma watę w środku i kubek.
Oglądaliśmy skrzaty. Skrzaty pracy innych grup z naszego przedszkola i innych dzieci.
No i który najładniejszy?
Taki, no, wszystkie mi się podobają to.
A jak myślisz, co one będą tu robić w bibliotece, te skrzaty?
No, będę czytać sobie książki.
Dzieci, jak same przekonują, uwielbiają przychodzić do biblioteki i wbrew powszechnym opiniom o słabej kondycji polskiego czytelnictwa chętnie czytają książki. A lubisz czytać książki? Umiesz już czytać?
Uwielbiam.
A jakie najbardziej? Masz jakąś ulubioną?
No, z bajek.
Jakie bajki?
No, na przykład z filmu Encanto i innych takich.
A lubisz czytać książki?
Mhm.
Jakie najbardziej?
Takie no przygodowe, takie.
Co daje czytanie książek?
Naukę.
No, rozwój.
Rozwój, super. Co daje jeszcze?
Mądrość.
Alina Marek, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej, przekonuje natomiast, że promocja czytelnictwa właśnie wśród tych najmłodszych jest niezwykle ważna.
To jeszcze jest taki etap rozwoju, że nie musimy niczego naprawiać. Po prostu uczymy nowej umiejętności, podtrzymujemy pasję do czytania, do słuchania, do wyobrażania sobie.
Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka, z której kiedyś korzystali głównie nauczyciele i studenci studiów pedagogicznych, rozszerza ciągle swoją ofertę. Dziś posiada szeroki księgozbiór nie tylko literatury fachowej, ale także beletrystyki, książek dla dzieci czy szeroki wybór lektur szkolnych.